Witajcie, witajcie. Dzień dobry wszystkim. Bardzo Was proszę o informację, czy mnie widać, czy mnie słychać. Witam wszystkich. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Powiedzcie mi proszę, czy jestem już widzialna, czy widoczna, czy mnie widać, czy mnie słychać? Czy są jakieś pierwsze osoby, które zaszczyciły kogoś? Już mam. Na górze gdzieś przy komentarzach jest link, jeżeli chcecie, żebym widziała Wasze komentarze, to bardzo proszę, odkliknijcie ten link, wtedy będę mogła zobaczyć, kto do mnie zawitał i z kim rozmawiam. Mogę więc zaczynać. Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Jolanta Kawaler. Zaprosiłam Was dzisiaj na mój pierwszy live, na którym będę mówiła o tym, co w trawie piszczy. Witaj Edytko, mam Edytkę, już bardzo się cieszę. Słuchajcie, od czego powinnam zacząć? Obiecałam im, bardzo dziękuję Edytko, że już mnie widać, już mnie słychać, mogę więc przystąpić do, do tego, żeby opowiadać o tym, co zamierzam. Słuchajcie, dlaczego ja się tutaj znalazłam? Powiedziałam, napisałam w zapowiedzi, że będę opowiadała w trzech częściach, co w trawie piszczy. Pierwsza część będzie mówiła o tym, co robię, druga część o tym, co planuję, a trzecia część o tym, co takiego zrobiłam ostatnio. I mimo że chronologicznie to do końca nie jest, to jednak ma bardzo mocno ukryty sens. Wiecie, bardzo trudno było mi się przełamać, żeby przyjść do Was i zacząć mówić zupełnie tak na żywo. I znalazłam sposób, znalazłam rozwiązanie na to, co zrobić, jak wzmocnić poczucie własnej wartości. Cześć Adaś, żeby, żeby spokojnie móc do Was tutaj mówić. No i znalazłam sposób i ja Wam go zdradzę na samym początku. Otóż pomogły mi bardzo po pierwsze moje ulubione perfumy, a po drugie szpilki, które założyłam specjalnie po to, żeby z Wami się tutaj spotkać. I chciałam Wam powiedzieć, że mina mojego męża była nieoceniona, jak zobaczył, że ubieram szpilki i idę kręcić live'a. Ale naprawdę bardzo mi to pomaga, w związku z czym mogę, mo-, możemy ze sobą być i rozmawiać Bardzo, bardzo długo, chociaż nie zaplanowałam. Cześć Kasiu, witam Cię serdecznie. Bardzo długiego live'a, tylko jakiś krótki. Słuchajcie, zgodnie z tym, co obiecałam, co ja takiego robię? Dlaczego, dlaczego ja się tutaj znalazłam? Otóż właściwie przez ostatni rok przygotowuję się do tego, żeby swoje życie przenieść, swoje życie zawodowe przenieść w sferę online. I biorąc udział w różnych szkoleniach, spotykając się z różnymi ludźmi, pracując bardzo mocno z rozwojem osobistym, własnym rozwojem osobistym, pozwoliłam sobie w końcu dojrzeć do tego, żeby, żeby móc z Wami tutaj rozmawiać i powiedzieć o tym, co planuję. Pełen profesjonalizm jest niezbędny, uważam, dokładnie tak jak, jak mówi tutaj Edyta. I dobre samopoczucie to też podstawa, słuchajcie, to jest najważniejsze. Możemy ze sobą rozmawiać wtedy, jeżeli naprawdę czujemy się dobrze. Co ja takiego więc robię? Otóż pracując bardzo długo na etacie, witaj Basiu, pracując bardzo długo na etacie, cały czas poszukiwałam takiej sfery i takiego działania, gdzie mogłabym się przede wszystkim realizować i gdzie mogłabym się poczuć naprawdę jak ekspert. I tak sobie myślę, a już właściwie jestem pewna, że nadszedł właśnie ten moment, żeby zaoferować innym to, w czym czuję się naprawdę dobrze i w czym uważam, że jestem ekspertem. I tak się też zadziało, że sytuacja, w której obecnie się znajdujemy, nieco pomogła mi w podjęciu ostatecznych kroków i pchnęła mnie do tych decyzji, w których teraz właśnie, które teraz podjęłam i bardzo dobrze. Dlatego też wychodzę do Was z taką propozycją, ponieważ planuję uruchomić cykl live'ów, który będzie nazywał się Kuźnia Relacji. Jak niektórzy z Was wiedzą, te osoby, które mnie znają, rozpoczęłam dwa lata temu projekt, który nazywa się Opiekuj się wolnością i ten projekt oparty jest bardzo mocno na relacjach. I tak też bardzo dziękuję, Adaś, że mówisz, że internet nie potrzebuje. Ja myślę, że potrzebujemy się wzajemnie, także pokochamy się na pewno i będzie, będzie nam bardzo, bardzo dobrze. Słuchajcie, Kuźnia Relacji. O czym będzie Kuźnia Relacji? Kuźnia Relacji będzie, jak sama nazwa wskazuje, o relacjach. Będziemy je wykuwać wspólnie. I pierwszy miesiąc, w którym, w którym będę do Was przychodziła z live'ami, Będzie dotyczył nastolatków i, i tego, w jaki sposób z tymi nastolatkami się komunikujemy, czy jest to proste, czy też jest to trudne zajęcie. Będziemy, będę rozmawiała z Wami o tym wszystkim i będę spotykała się z Wami co wtorek. I tutaj mam, cześć Halinko, mam do Was ogromną prośbę, abyście teraz, później odsłuchując ten live, napisali mi, czy taka propozycja jest dla Was dobrą propozycją i czy będziecie mnie odwiedzać. Jest mi bardzo miło, że jest ze mną siedemnaście osób. Beatko, witaj kochana, bardzo się cieszę, że jesteś. Bardzo się cieszę, że jesteście wszyscy. Czuję się trochę tak, jakbym zaprosiła Was do siebie do domu na, na kawę. I dokładnie, Adaś, stąd to szkolenie dwudziestego ósmego maja, ponieważ moja propozycja jest taka, abyśmy, aby każdy cykl miesięczny, który będzie dotyczył innej grupy wiekowej, kończyć konkretnym szkoleniem. I stąd też propozycja, która um, mówi o tym, aby dwudziestego ósmego maja o godzinie osiemnastej trzydzieści zorganizować szkolenie, które będzie mówiło o tym, jak rozmawiać z nastolatkiem i pokażę Wam osiem konkretnych sposobów na to, w jaki sposób z tym nastolatkiem się porozumieć. To są sposoby, które wypracowałam sobie sama w, w długiej pracy, w długoletniej pracy nauczyciela, pracując z gimnazjalistami, których bardzo serdecznie pozdrawiam i nie miałabym nic przeciwko temu, gdyby odsłuchali tego live'a i powspominali troszeczkę ze mną, jak było nam razem ze sobą. Mogę w ciemno ich o to poprosić, ponieważ nie miałam takiego nastolatka wokół siebie, któremu źle bym życzyła i który mnie życzyłby źle. W związku z czym liczę na to, że odsłuchując tego live'a mogliby również tutaj opatrzyć to jakimś komentarzem, który zachęciłby osoby dorosłe do tego, że mogłyby czerpać z mojego doświadczenia i mogłyby w takim szkoleniu uczestniczyć. Moje szkolenie znajduje się na, informacja dokładna o tym szkoleniu znajduje się na mojej stronie, na stronie w w w kropka jolanta kawaler kropka p l w sklepie, w którym dokładny jest opis tego szkolenia. I kochani, jeżeli dzisiaj zajrzycie do tego szkolenia i kupicie go dzisiaj, to dzisiaj zaproponowałam niesamowicie promocyjną dla Was cenę, mianowicie za jedyne siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli, jeżeli ktoś, ktoś z Was <laughs> śmieje się, bo odczytuję komentarz Adama. Oczywiście Adam, To, to było gorąco, powiem tak, ale nie wiemy, czy w niebie też nie jest gorąco, wszak jest bliżej słońca, w związku z czym trudno powiedzieć, czy to niebo i, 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 i piekło tak naprawdę różnią się bardzo od siebie. Natomiast chwile niezapomniane i można by bardzo dużo na ten temat opowiadać. I, i tak też, jeżeli zdecydujecie się do dzisiaj do północy kupić to szkolenie, to cena biletu to jest tylko siedemdziesiąt dziewięć złotych, kochane panie, w cenie średniej jakości kremu. Macie dzisiaj ode mnie dwie godziny konkretnych informacji na temat tego, jak poprawić relacje z nastolatkiem, którego w domu posiadacie, bądź też będziecie posiadać za lat kilka, bo, bo wasze dzieci będą dorastać. I zapraszam na tą stronę. Ta cena oczywiście się zmieni, zmieni się już po północy, będzie nieco wyższa, aczkolwiek nie będzie jeszcze ceną docelową. Cena docelowa pojawi się nieco później. Tak więc zachęcam do tego, żeby korzystać z tego. Szkolę cały czas na platformie, na której, cześć Jacek, bardzo mi miło, że do nas zajrzałeś. Szkolę cały czas na platformie edukacyjnej i moje szkolenia cieszą się dużym powodzeniem, w związku z czym mam taką nadzieję, że będę mogła również dla Was przekazać bardzo dużo, bardzo dużo wartości, które wykorzystacie. Tak więc Kuźnia Relacji, jeszcze raz mówię, przypominam dla wszystkich, którzy się tutaj pojawili, Kuźnia Relacji to mój projekt, na którym będę opowiadać i będę wykuwać z Wami relacje po to, aby poprawić Wasze stosunki w domu, aby sprawić, że będziecie mieli lepsze samopoczucie, aby, aby było nam tutaj ze sobą dużo, dużo lepiej na tym świecie. I wierzcie mi, że naprawdę efekty takich działań są bardzo wyraźne, bardzo widoczne i bardzo się przydają. I gdyby, gdybyście zaglądali na moją stronę często, to ja będę przygotowywała dla Was różnego rodzaju, różnego rodzaju informacje i ciekawostki, które tam się będą znajdowały. Na stronie tej przypuszczam, przy, przypominam, prowadzę również bloga, w którym staram się informować Was o jakichś konkretnych tematach, ale również zamieszczam tam swoje przemyślenia, które, które czasami są przemyśleniami luźnymi, czasami śmiesznymi, I przez pryzmat mojego poczucia humoru patrzę na pewne zjawiska, które się dzieją wokół mnie. Zapraszam więc na Kuźnię Relacji, która co wtorek o godzinie dziewiętnastej będzie dla Was przekazywała dawkę wiedzy, która w tym pierwszym miesiącu maju będzie dotyczyła nastolatków. Natomiast na koniec maja, dwudziestego ósmego maja, zapraszam na szkolenie, które będzie miało, będzie dotyczyło tego, jak rozmawiać z nastolatkiem i powie o ośmiu sposobach skutecznej komunikacji z nastolatkiem. I proszę Was, posłuchajcie teraz o tym, co takiego skłoniło mnie do tego, że, że tak dużo zadziało się w, w moim życiu i w tej mojej okolicznej trawie tak dużo teraz piszczy. Co zmieniło się ostatnio bardzo i co spowodowało, że postanowiłam działać? Jest z nami szesnaście osób, bardzo jest mi miło, że Was przybywa cały czas i że, że jesteście ze mną. I Madzia, jak ja się cieszę, że ja Ciebie widzę, <laughs> jak ja się cieszę, Magda, bardzo mi miło, że do mnie zajrzałaś. I, i słuchajcie, co się zadziało? Co się zadziało? Otóż zadziało się, proszę Was, to, że w ostatnim czasie przyłączyłam się do cudownego zespołu, do zespołu marzeń, z którym to zespołem razem stworzyliśmy e-booka, który, którego wdzięczny tytuł nosi nazwę Ludzie potrzebują silnych ludzi. I ten e-book jest naszym pierwszym dzieckiem, dzieckiem, które jeszcze nie jest nastoletnie i jeszcze nie mamy problemów z komunikacją z tym dzieckiem, ale chcemy tej, tej ewentualnej złej komunikacji zapobiec i ponieważ nasz projekt cieszy się dużym zainteresowaniem i e-book również cieszy się dużym zainteresowaniem, więc ja chciałam Wam pokazać, że ja cały czas jestem w posiadaniu takiego e-booka i tutaj zaraz przerosło mnie ogarnianie, o właśnie, to na moim czytniku, pochwalę się czytnikiem, pochwalę się e-bookiem, widać, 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 mamy e-booka, ludzie potrzebują silnych ludzi. E-book również znajduje się w moim sklepie.
I bardzo Was proszę o to, stosując nienachalną reklamę, abyście zaglądali również na ten sklep i korzystali z zakupu, który, z możliwości zakupu, który ten sklep daje, i dali nam szansę na napisanie książki, ponieważ, ponieważ drugim etapem będzie napisanie książki pod tytułem Ludzie potrzebują silnych ludzi. Skąd pomysł? Pomysł był pomysłem bardzo spontanicznie zrodzonym. Matką chrzestną pomysłu jest Katarzyna Krawczyk, której komentarz tutaj wyświetlam. Kasia, Arianka, witam Cię bardzo serdecznie. Bardzo miło, że zajrzałaś do nas. Bądź z nami jak najdłużej. I, i słuchajcie, przygoda życia po prostu, napisanie tego krótkiego e-booka, który jest zapowiedzią czegoś wielkiego. Jak my tak dobrze bawiliśmy się i tak bardzo fajnie nam się współpracowało przy napisaniu tych kilkudziesięciu stron, to przypuszczam, że przy napisaniu dużej książki, która będzie miała, zdradzę Wam, na pewno pięć rozdziałów, na pewno. I myślę, że, że będziemy dzięki tej książce mogli zrobić dużo, dużo, dużo dobrego. Plany są bardzo szerokie, moje plany, już abstrahując zupełnie od zespołu marzeń, i mam nadzieję, że będziecie mogli je śledzić, uczestniczyć w nich i, i kibicować mi. Bardzo bym tego chciała. Słuchajcie, przyznam się Wam, że naprawdę dojrzałam do tego, żeby dzielić się wiedzą, ponieważ powiem nieskromnie, budowałam swoje doświadczenie ponad trzydzieści lat. Co oczywiście może oznaczać, że już w przedszkolu zaczęłam to doświadczenie budować, żeby nie, nie bardzo, żeby nie przyszło Wam do głowy, żeby teraz odliczyć, kiedy ja zaczęłam pracować i co to z tym moim wiekiem może się porobiło, skąd to ponad trzydzieści lat doświadczenia. To doświadczenie moje powinno zostać przekute teraz w, w, właśnie w programy, które będą pomagać wielu ludziom. Budowałam to doświadczenie pracując w oświacie, budowałam je prowadząc swoją własną firmę, która wymagała ode mnie bardzo mocnego zaangażowania. Prowadzę placówkę oświatową, szkoleniową, która, która szkoli nie tylko zresztą nauczycieli, ale szkoli również pracowników różnych firm. I to są rzeczy, które cały czas dzieją się w moim życiu. Zostałam mediatorem sądowym, jestem wpisana na listę stałych mediatorów sądowych i biorę udział w mediacjach rodzinnych, mediacjach cywilnych i mediacjach dotyczących prawa pracy. I to też są wszystko elementy, w których muszę stawiać na relacje, bo bez nich absolutnie nie dałabym rady i nie poradziłabym sobie w rozwiązywaniu tych problemów. Doradzam również w kierunku doradztwa zawodowego, ale również doradzam w kierunku doradztwa motywacyjnego. Do tej pory wszystko to działo się gdzieś w świecie, w lokalu, w biurze, w salach konferencyjnych. W tej chwili przyszedł czas na działalność online. W związku z czym bardzo Was zapraszam, abyście wpadali na moją stronę w w w kropka jolanta kawaler kropka p l i tam na tej stronie znajdziecie wszystkie informacje i wszystkie rzeczy, którymi obecnie się zajmuję i będę zajmowała się w przyszłości. Przypominam raz jeszcze, że prosiłam Was wszystkich bardzo serdecznie o to, abyście zamieścili komentarz pod, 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 pod tym live'em, czy faktycznie kuźnia relacji w ogóle jest Wam potrzebna i czy pierwszy miesiąc, który będzie zajmował się grupą wiekową nastolatków, jest to dobry pomysł. Dalej poproszę Was o to, żebyście powiedzieli mi, czy pomysł innej grupy wiekowej już przychodzi Wam na myśl i czy chcielibyście kogoś konkretnie, o którąś konkretnie grupę wiekową się upomnieć, czy zdajecie się, czy zdajecie się tylko i wyłącznie na to, co ja Wam zaproponuję. Tak więc będziemy, będę z Wami się spotykać co tydzień. Te spotkania będą troszeczkę dłuższe niż to dzisiejsze. Dzisiejsze ma na celu zapowiedzieć to, co w trawie piszczy, więc opowiedziałam Wam o tym, czym obecnie się zajmuję, czym zajmowałam się wcześniej i co planuję robić. Były to te trzy części, które zapowiedziałam. Z Edytką i Adamem jesteśmy umówieni na facebookowym wsparciu już w piątek piętnastego maja o godzinie dziewiątej trzydzieści. Oglądajcie nas koniecznie, bo będziemy się tam spotykali z cudownymi ludźmi, którym bardzo dużo zawdzięczamy, zarówno Adamowi, jak i Edytce. Są naszym wsparciem cały czas, nie tylko facebookowym. I, i tak Tak się zapowiadają najbliższe, najbliższe moje dni, które bardzo jestem, bardzo jestem zainteresowana i będę bardzo śledzić uważnie wszystkie Wasze komentarze, które będą się pojawiały pod tym live'em. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, bardzo proszę zadawajcie. Jeżeli nie, mój live powolutku będzie dobiegał końca, ponieważ tak jak powiedziałam, dzisiaj jest to tylko zapowiedź tego, co, co mnie czeka. I, I jeszcze raz Wam wszystkim, panie, powiem, że czasami naprawdę mała rzecz, a cieszy i możemy sobie powiedzieć, że ubranie szpilek powoduje, że jesteśmy zdecydowanie w lepszej formie i nie boimy się niczego, bo czujemy się pewne siebie. Naprawdę niewiele nam potrzeba do tego, żeby wzmocnić poczucie swojej wartości. I to jest taki sposób na to, aby dobrze się czuć i aby poradzić sobie ze stresem, który oczywiście zaglądał mi w oczy głęboko, bo inaczej zupełnie, muszę Wam powiedzieć, człowiek się czuje w momencie, kiedy jest gościem zaproszonym na live'a do kogoś i ktoś ogarnia wszystkie te techniczne zawiłości, a inaczej się czuje, jeżeli sam ma się zająć obsługą programu i rozmową z Wami, odczytywaniem komentarzy, ale było mi bardzo miło gościć u Was i, i Was gościć u siebie. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Spędziliśmy ze sobą ponad dwadzieścia minut. Ja myślę, że na pierwszy raz to jest w zupełności wystarczający moment. Zapraszam serdecznie w przyszły wtorek o godzinie dziewiętnastej. Znów pojawię się u Was już z konkretną dawką wiedzy. Przypominam też, że dwudziestego ósmego maja o godzinie osiemnastej trzydzieści proponuję szkolenie, które zakończy pierwszą część cyklu Kuźnia Relacji dotyczącą nastolatków. Będzie to szkolenie, które będzie mówiło o tym, że zaproponuję Wam osiem sposobów skutecznej komunikacji z nastolatkiem. I szkolenie to tylko dzisiaj do godziny dwudziestej czwartej jest w wyjątkowej promocji za siedemdziesiąt dziewięć złotych, sto dwadzieścia minut mojej wiedzy i sto dwadzieścia minut które, wiedzy, którą zdobyłam, kochani, przez trzydzieści lat pracy z młodzieżą. W związku z czym możecie taką wiedzę w pigułce ode mnie otrzymać już dwudziestego ósmego maja, a wcześniej będziecie otrzymywali ją w częściach na moich live'ach. Dzisiaj żegnam się z Wami bardzo serdecznie, bardzo mi miło, że ze mną byliście. Zapraszam Was na moją stronę w w w kropka jolanta kawaler kropka p l, gdzie znajdziecie oczywiście również informacje o naszym cudownym e-booku i zapraszam Was do tego, abyście kupowali ten e-book, bo będzie on bardzo serdecznie, bardzo nam pomagał w, w realizowaniu naszego większego celu i większego marzenia, którym jest napisanie książki, a również dzięki zakupowi naszego e-booka będziecie mogli pomóc komuś, o czym już niebawem Was poinformujemy i opowiemy na innym live'ie, który odbędzie się na naszym fanpage'u o nazwie Ludzie potrzebują silnych ludzi. Bardzo serdecznie Wam dzisiaj dziękuję. Całusy dla wszystkich. Muszę Wam powiedzieć, że prowadząc szkolenie na siedząco można zdecydowanie dłużej wytrzymać w szpilkach, więc jest to pokusa, żeby zostać z Wami jeszcze na trzy godziny, ale muszę być konsekwentna i zmierzać do ustaleń, które sobie założyłam. W związku z czym minęło dwadzieścia pięć minut mojego live'a. Całusy dla Was wszystkich. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, dziękuję Wam wszystkim za to, którzy tutaj byliście. Dziękuję pięknie. Całuski.